No widzowie, był short, że jestem na wakacjach. Kurde, ale tu wieje. Eee, zrobimy sobie kółeczko, pokażę jeziorko. Tam mamy trampolinę, e, stół do ping-ponga, piłkarzyki, toaletę. Tutaj mamy taki plac zabaw. Eee, Dzisiaj taki film. Jestem na wakacjach. Wrócę ósmego sierpnia, dwunastego sierpnia piosenka. A więc dzisiaj taki film, może nie będzie długi, ale okej. Jak będzie coś ciekawego, to pokażę wam. Widzowie, o tutaj jest mój namiot. E, teraz idziemy e, zobaczyć jeziorko. Może nie jeziorko, ale jezioro. Bo jest ogromne. Ile tu drzew jest. Tutaj wczoraj gałęzie pospadały. Bardzo dużo pospadało tych gałęzi. Ech. Napiszcie, albo nie. Jak u was też tak wiało, to zostawcie łapkę w górę. Jak u was też tak wiało. Dostałem wiadomości od moich kolegów, dokładnie od Kacpra, że, że się urwało drzewo. Więc taki, taki jakby problem na osiedlu jest tam. O, jesteśmy na jeziorze. Przy jeziorze dokładnie. Usi- usiądziemy sobie na ławeczkę. No i popatrzymy na jezioro. Jak mówiłem, dwunastego sierpnia piosenka.
Eee, będziecie mogli się przywitać z kolegami. Już ósmego sierpnia wrócę, więc nie wiem, o której godzinie dokładnie, ale, ale wrócę. Tutaj mamy takie coś. Tam jest jakaś wyspa dalej. Tam żaby siedzą w trzcinie. No i tam jest taka zjeżdżalnia. No i tam się, i tam się właśnie kąpią. W piosence będą trzy, trzy wzro, wzrot, zwr... Dobra, co tam wiecie, o co mi chodzi. No i refren. Oczywiste. Tak wieje. Tak mi włosy powiewa. Ech. Wpadajcie na filmy inne, na przykład na ślimaki. Ech. No i widzowie. Ech, może pójdziemy sobie dalej. Ech. Jak jestem na wakacjach, to będzie o wiele mniej filmów. Ech. Bo przecież muszę odpocząć. No nie jak, nie jak niektórzy młodzi youtuberzy, jakieś dzieci, które nagrywają. Nie robię sobie odpoczynku, tylko nadal nagrywam, nawet na wakacjach, gdy jestem. To nadal nagrywam. X D. Nadepnęłam na patyk, się urwała część, no i podskoczyło. Takie. Hop. Ech. Idziemy sobie drogą. Samochód mnie nie przejedzie, bo nie jedzie. Gdzie by tu teraz mogliśmy pójść? Dobra, mam już pomysł. Już sześć minut materiał trwa. Eee.
Gdzieś piosenka wleci około dziewiętnastej. Nagram o wiele wcześniej ją. O, jak mówiłem, tutaj jest trampolina. Nie będę na nią wchodził. Jak coś, widzowie. Tutaj jest stół do ping-ponga. Gdzieś nawet są paletki. O, tutaj jest piłeczki są. Jeszcze gdzie paletki? Paletki chyba w tym worku. Tutaj, jak mówiłem, też są piłkarzyki. O, tutaj są dwie piłki. A, wrzucimy. A, kurde. Za mała dziura. No, to nie, no to sobie nie powiem. Tutaj jest taki plac zabaw, o tym ja mówiłem. Tam jest toaleta w tym domku. Tu jest parking. Tutaj jakaś pajęczyna. Jej za bardzo nie widać. Tutaj wielka. Tutaj większa pajęczyna. Tutaj mamy taki ładny krzaczek. Niedawno niby mówiłem, że ten materiał trwa sześć minut. Zaraz będzie trwał osiem. Więc szybko ten czas leci. Ile tu liści pospadało? Jak mówiłem. Ach, tam jest jakiś las. Hmm. Jak coś nie wiem, czy będziecie mogli komentarze pisać pod tym filmem. Bo włączam, żeby były włączone, a są wyłączone na filmie. To jakoś mi się źle montuje. No to widzowie, może pójdziemy tutaj? O ile tam jakichś szczur, szczurów albo pająków nie ma. Bo to bardzo stare jest.
Dobra, widzowie. Możecie tam zobaczyć. Pierwsi. Ja tu wchodzę już po drabinie. Patrzcie, co tam jest. Wiem, tam jakby nic tam nie ma. Ale chociaż okno tam jest. O kurde. Mało tu miejsca trochę. Szczurów ani pająków na pewno nie ma. Otworzymy sobie okienko. Zobaczymy na świat. I zaraz jedziemy zjeżdżalnią. Jedziemy zjeżdżalnią. Juhu! O kurde, mała. Tutaj, tam jest więcej trzciny. Tutaj huśtaweczka. Pohuśtamy się może troszkę. Czekajcie, widzowie. Dobra, jest okej. No to w tym czasie to może się... Możemy pogadać. <coughs> Nikogo ze mną nie ma. <coughs> Jedynie mój brat też ma kanał. Jestem trochę chory, bo mam kaszel i katar. Wczoraj pogoda była taka, że uhu. Normalnie nie wiem. Na szczęście tego domku nie zwiało. I, i tak wczoraj wiało dlatego, więc dlatego drzewko nam spadło na podwórku. Aż tęsknię za kolegami. Ach, ale muszę jakoś sobie radzić samemu. No to ja już się będę z wami powoli żegnał, bo to zaraz dwanaście minut będzie już trwało. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. No i zostawcie łapkę w górę i suba. To będzie, to nie będzie śruba. To pa pa! Ja się z wami żegnam. Pa pa!